Ja dałem ci świnię z wielkim love, bo ceny nic nie rosną. Jedyne co ci mogłem dać, to świnię z wielkim love. Ja dałem ci świnię z wielkim love, bo ceny nic nie rosną.
Także witam was tutaj F S, żeśmy na serii Koledzy z polskiej wsi. Dzisiaj, no i oprowadzenie. Najbardziej nagrał tutaj Majster i Drift Kozak, ale to to tam inne odcinki. Dzisiaj jesteśmy tem sam. No i moim autkiem jest B M W. No, no to jest moja gospa. Siewniki Sarnia, to do małego, dużego ciągnika na u mnie. Rozrzutnik obornika, taki jak widzicie w formie przyczepy po będą żniwa w następnym odcinku. Rozsiewacz Stara Tornado sześćset M T. Prasa Sipma kostka, ale prawdopodobnie nie będziemy pożyczać od majstra, Drift Kozak od nas będzie pożyczał, albo będziemy, albo kupię. Kombajn New Hollanda. Taki o. Taki S O O. Header jest od oryginalnego na razie, bo na razie żadnego nie było. Ale header pewnie w następnych odcinkach będzie inny, już do, od tego. Opryskiwacz taki o, taki ciągany pod mały ciągnik. Pług pięcioskibowy do tego większego. Massey Ferguson dwieście pięćdziesiąt sześć Turbo z turem Ursusa. Przyczepa Autosana, taka no chyba D trzydzieści pięć. Taka mała. Do transportowania tym też M F-em. Zeto siedemdziesiąt dwa, coś, siedemdziesiąt dwa czterdzieści pięć, siedemdziesiąt siedem czterdzieści pięć turbo. To jest taki nasz większy ciągnik, około osiemdziesięciu koni. Kultywator trzymetrowy, tam dwieście centymetrów brakuje. Mm. Jedziemy teraz do Drift Kozaka. Tutaj Drift Kozak, jak widzieliście, ciągniki to wszystkich na razie, no maj, ma, majstra to tam mogliście widzieć tylko jeden, bo wszystko, wszystko to jest tak jak po nitrze w nagrywkach. No tu jak widzicie jest taka droga, o. Tu, tu nie ma polnej drogi jak to oryginalnie na mapie, tylko taka droga już wylana, taka troszkę już, o. Nowsza i tam na wprost gdzieś są, jest straż pożarna, tam gdzieś jest tego koło majstra pola jest O S P. O, już widać Drift Kozaka dom. Drift Kozak to mieszka blisko, sorry za lagi, bo jak, jak widzicie już są cztery F P S-y. W tym odcinku to tak nie będzie, ale no następnym może rzeczy ogarnięte będzie, ale to zacina jak widzicie.
Zacina. U was pewnie są gorsze lagi. Wow. Bo jak, jak, jak widzicie, po prostu farming to tam seria będzie dobra, taka o. Dobra, zajeżdżamy. Nie, nie gaszę maszyny, bo po prostu małą gospę. Najwięcej roboty będzie u majstra, budownika, prezesa. Kres, y, drift kozaka po poruszaniem się szybkim skład. Taki o, jak widzicie na nitrze. Y, jak tu widzicie ciągniki. Y, agregat, taki pod, jakieś tam obydwa ciągniki, trzydziestka, taka z kabinką, taką y, na naglaka dwójką. Mm, Władimirec, taki T dwadzieścia pięć. Y, dwuskibowy pług. Tu prawdopodobnie mi się coś kojarzy, że tam coś miał. Jakiś, tak, rozsiewacz strumyka. Yy, I tu jeszcze, tu jeszcze ma, jak widzicie, siewnik, taki mały pod ruskiego, trzydziestkę i przyczepkę taką, o, taką seło. Bo opryskiwacza nie ma. Dobra, jak widzicie, będą lagi prawdopodobnie, ale zobaczmy, może jakoś ogarnie się. Możecie zasubskrybować kanał, zostawić lajka. Dobra, teraz jedziemy do majstra. Tam najgorsze będą lagi. Prawdopodobnie te tutaj to, to będę musiał ogarnąć jakoś. Bo jak widzicie, mam cztery F P S-y. Słabo z F P S-ami. U mnie, jak, jak patrzę w niebo, trzy. No, jak, jak widzicie, o, widzicie, dobra, ja sobie F P S-y ukryję. Widzicie, widzicie jak, jak zacina? Widzicie, jak zacina. Jakie lagi. Piszcie, dlaczego to, czym to jest, czym to jest powiązane. Sorry, ale no, będą lagi. Na tej serii prawdopodobnie tak, a może ja, ja myślę, że to że są trzy gospodarstwa, tam jest straż pożarna, jakieś tam, że tam są trzy autobusy. Pewnie trochę będziemy save'a niedługo, pewnie no, tak to albo będzie jakaś przebudowa, nie wiem. Mi się tutaj po gospodarki podobają, moja i Drift Kozaka, ale majstra mi się tak nie podoba. Więc może być, no, że majster będzie się jedynie przeprowadzał, jedynie ja albo Drift Kozak. Drift Kozaka bym zostawił, siebie bym mógł szybciej wyeliminować. I majstra jak jest troszkę dalej. Majster w sumie tak nie, tak nie jest daleko, blisko. Bo, bo majster jest tutaj. Tu jest majster, tu jest Drift, tu jestem ja.
Nie wiem. Jak widzicie, jak wolno jedziemy. Przez to. Budów nie włączę. No jak widzicie, wolno jedziemy przez te lagi. O, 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 widzicie jak podcina. Ja zobaczę pewnie po nagraniu. Jak to się nagrywa? Yy, tak, sześć minut. Ten odcinek będzie dłuższy niż na, na starym kanale. O, już widać majstra budkę jedzeniową. Majstrowi się nie da przetłumaczyć, żeby było poszło bardziej do tyłu troszkę. Napi-, napiszcie w komentarzu. Majster, ta budka nieładnie wygląda tak przy drodze. Troszkę cofnij ją. O, a dzisiaj, a dzisiejszy ha-, hashtag odcinka to jest hashtag, y, hashtag ekipa. O, wiecie dlaczego? Bo będziemy całą ekipą. Weszłam z tej Bemy. Jak widzicie, tu ma taki sklepik. Bemka też ma zieloną bemkę. O, i teraz nie mogę tutaj przeskoczyć, bo tak, tak mi zacina. Yy, autosanka taka D pięćdziesiąt pięć. Taka na takich balach. Yy, M F dwieście, też dwieście pięćdziesiąt pięć, tylko że z kabiną, troszkę innej konfiguracji. Bizon Z zero pięćdziesiąt sześć prawdopodobnie. Tak? Tak, prawdopodobnie tak. Unia Polonez, Sipma, taka sześćdziesiątka na testy. Jeszcze jak widzicie majster ma żuka, yy, takiego Ursusa szesnaście cztery z turem, sześćdziesiątkę.
Ja też jestem.
No, majster tam już teraz jest. Przyczepa taka, co ja mam, wóz konny. Mm, jeszcze nagrywam, bo dopiero w programie do montowania, jak już to sobie cały film otworzyłem, to brakowało mi tego. Ym, jeszcze tu ma, jak widzicie, aut-, y, rozrzutnik taki, co ja mam, pług pod tego swo-, swojego Ursusa i taki agregacik, o, taki ło, co ja mam.
Nie, to ten bóg jest... Ewers, ten bóg jest pod um, sześćdziesiątkę.
sześćdziesiątka. I tu jest coś, co bardzo mi się podoba. Jak widzicie, łódka.
Jak to było?
Prawdopodobnie ją ukradnę. I jak widzicie,
Chcę ją pewnie ukraść kiedyś, ale ja nie pozwolę na to, bo zadzwonię na policję.
sanki, o. Sanki. A sanki to... Także to by było na tyle. Możecie zostawić lajka, subs-, zasubskrybować kanał, wbić do Drift Kozaka na TikToka, do mnie na TikToka, do majstra. Trzymajcie się, dzisiaj był ze mną majster. Cześć!